Witam serdecznie Państwa. Z powodów wiadomych nałożyłem na ten film autocenzurę. Jeżeli chcecie Państwo obejrzeć to bez przycięć, bez zagłuszania, bez obniżania jakości dźwięku, będziecie mieli pod tym filmem ścieżkę do filmu, na której nie ma autocenzury, bo wypowiedzi pana Sławomira Zakrzewskiego są bardzo ważne, a inaczej by te bydlaki ten film mi skasowali. Pozdrawiam. Dobrego dnia.
Ktoś popsuł krzyż. Ten krzyż był na grobie aktora, reżysera pana Filipskiego, ten, który grał rolę, znakomitą rolę znakomitego naszego patrioty majora Dobrzańskiego, pseudonim Hubal.
Który nie zdjął munduru w 1939 roku.
Tak, był rzetelny i niestety między innymi dlatego zginął. Ech. Naprawia to Sławomir Andrzej Zakrzewski.
Albo będę w ręku trzymał. Będzie.
Tak, trzymaj w ręku.
Dobrze. Dobrze. Kto zapala? Czy może nasza siostra? Dać zapałki?
Ja mam tą zapalniczkę
Masz. Dobrze, dobrze. Masz?
Proszę Państwa, powiem w międzyczasie, gdzie my jesteśmy.
Już dam zapałki.
Jesteśmy. Albo mów, Sławek, ty możesz mówić, bo się nagrywa.
Dobrze, dobrze. Słuchajcie, tradycyjnie jesteśmy, od wielu lat przychodzimy w miejsce zbrodni na polskim dziecku, Bogdanie Piaseckim, synu działacza narodowego, polskiego patrioty Bolesława Piaseckiego. To była zemsta na jego dziecku za jego działalność narodową, patriotyczną. Zobaczcie, to jest właśnie portret jego syna, Bogdana. Bohdan dokładnie. Wyobraźcie sobie, bardzo zdolny młody człowiek, licealista. On miał plany nawet zostać księdzem. Mówił o tym, że możliwe, że jego drogą życiową będzie właśnie pójście do seminarium duchownego.
I wyobraźcie sobie spod szkoły, liceum Świętego Augustyna, szkoła pod patronatem Paksu, zbudowana dzięki właśnie ojcu, który był całym i prezesem, i szefem, liderem całego ruchu Polaków, którzy się skupili w organizacji, którą utworzyli PAX, Stowarzyszenie Katolickie. To była też w pewnym sensie koncesjonowana opozycja nasza, ale jedyne wyjście, żeby ratować swoje życie. Bolesław Piasecki był w 1945 roku aresztowany przez NKWD. Był trzymany na zamku w Lublinie i praktycznie czekał na śmierć. I co mógł w tych warunkach uczynić? Zaproponował chyba Sierowowi, najpierw niższemu randze na pewno, bo nie przyszedł od razu Sierow do niego, oficerowi, że ma propozycję, którą powinni przyjąć ci, którzy mają teraz rządzić w Polsce i że to będzie korzystne i dla Polski, i dla tych, którzy nowy ład zaprowadzają. Przypomnę, że Bolesław był czołowym narodowcem i walczył z tak zwaną komuną. Natomiast widział nadzieję w polskich komunistach, którzy mieli sumienie, którzy byli wychowywani między innymi też po katolicku. Wielu polskich komunistów normalnie chodziło do kościoła, może się ukrywali ze swoją wiarą. Ale to była szansa, żeby ocalić życie sobie i wielu tysiącom Polaków, jeśli nie milionom. I chcę powiedzieć, że poprzez tą propozycję, którą przyjęli, miał poparcie Kremla jakby. Kremla, ale tylko tej opcji narodowej, rosyjskiej i polskich komunistów. Bo komuna nie darowała mu tego, co robił, bo walczył w Polsce w ramach ONR-u, obozu narodowo-radykalnego Falanga. Stworzył taki odłam od Stronnictwa Narodowego, od głównego nurtu, który reprezentował Roman Dmowski. Stworzył taką, można powiedzieć, bojową formację, że trzeba siłę tworzyć, także militarną. Mieli co najmniej kilkanaście tysięcy już swoich ludzi. Organizowali różne akcje. Bolesław Piasecki zrobił dobrą robotę dla żydowskich i to było korzystne dla nas. Zwróćcie uwagę, to jest wielka polityka. No i po wojnie, tworząc struktury stowarzyszenia, organizował gospodarcze, można powiedzieć, przedsięwzięcia. Ile Janek skupiał rzemieślników polskich, jak myślisz? Co najmniej z kilkanaście, jeśli nie kilkadziesiąt tysięcy.
Znaczy to było sieć zakładów produkcyjnych.
No właśnie.
Nie, współpracowali z nim pewnie rzemieślnicy indywidualni, ale to była sieć
Przemysłowa. Najpierw przemysłowa, ale wiem, że wielu rzemieślników było podwykonawców.
Przemysłowa, wydawnicza.
Tak, było podwykonawców.
Wydawnicza.
A najbardziej znany był z wydawnictwa Pax, bo Pax wydawał tysiące książek patriotycznych. Nie dziadostwa, które dzisiaj mamy w księgarniach, tylko na odradzającym się ruchu wydawniczym i na podnoszeniu naszej kultury narodowej właśnie zdobywał najwięcej sympatyków. Poza tym do pracy zatrudniał byłych żołnierzy, narodowców, którzy często nie mieli szans przeżycia tutaj w ramach komuny. Znicze postawimy tu przy tym drzewie, dobrze? Wyobraźcie sobie, że przez te lata całe, do 57 roku, do tego tragicznego, do tej zbrodni, Pax się rozrastał. Coraz więcej ludzi się organizowało w ramach Paxu i wielu innych przedsięwzięć, bo przecież było i Inco Veritas, były zakłady produkcyjne chemii przemysłowej. Do tej pory słynny Ludwik, płyn do mycia naczyń jest nie do pobicia wobec innych produktów chemicznych obcych. Ludwik nadal jest używany w naszych gospodarstwach domowych. To jest właśnie między innymi jego dzieło. Zbudował liceum, tworzył w całym kraju sieć przedsiębiorstw i takich placówek gospodarczo-narodowych, patriotycznych. Janku, co byś powiedział, bo ty jesteś starszy i pamiętasz, co się wtedy <laughs> działo.
No ja już to mówiłem kilkakrotnie, co się wtedy działo, a byłem starszy, ale wtedy to miałem 7 lat, no ale trochę pamiętam, <laughs> tak.
Nie szkodzi, ale to dla nowych słuchaczy.
Pamiętam, że te głosy były puszczane, tych porywaczy były głosy puszczane przez radio, w celu takim, żeby może ktoś, kto zna i zidentyfikuje te głosy, podałby, do kogo one należą.
Paneczka, a nie, przejdź.
Ale czy to tam przyniosło, no wiadomo, że to się rozlazło całe to śledztwo, doszli właściwie do winnych, ale jakoś dziwnie
Umarzane były te sprawy.
pouciekali tak sobie tam, pewnie, a no tak, tak.
Dali im uciec, ewakuowali.
No i co jeszcze powiem teraz? Ten krzyż to był, też powtarzam, ale no niech będzie. Ten krzyż był na grobie świętej pamięci Ryszarda Filipskiego. Ten krzyż, który jest na drzewie. Wysłałem teraz zdjęcie do Lusi tego krzyża.
Żony Ryszarda Filipskiego.
Tak. I napisałem krzyż Ryszarda w miejscu pamięci Bogdana Piaseckiego i dostałem odpowiedź, to miałeś piękny pomysł. No nie, <laughs> powiedzmy. No w każdym razie, bo ten krzyż odziedziczyłem, że tak powiem, z jego grobu i dlatego on się tu znalazł.
Miał być na twoim.
<laughs> Odziedziczyłem, ale przekazałem go tutaj.
<laughs> Krótko mówiąc, oddałeś go.
I <laughs> teraz jeszcze chciałbym powiedzieć na koniec chyba, że w przyszłym roku będzie 70.
To będziesz długo żył przez to.
rocznica porwania i zamordowania Bogdana.
I moim zdaniem wypadałoby, żeby było upamiętnienie w postaci jakiejś tablicy, na przykład na frontonie budynku, co oczywiście może nie być łatwą sprawą, wymagającą na pewno zachodu i starań, i może kosztów jakichś, ale nie niemożliwą, myślę. Trzeba by chyba na ten temat spotkać się, porozmawiać, zebrać jakieś grono zwolenników tej idei, może kogoś z rodziny zainteresować, a zaprosić do współpracy.
Janek, to jest bardzo dobry pomysł.
Tak by to chyba trzeba, wypadało zrobić, bo krzyż i ta kapliczka tutaj na tym drzewie, no przy całym szacunku dla krzyża, no to jest taka troszkę prowizorka tutaj, no, na tym drzewie i może ulec likwidacji w każdej chwili.
Jest bardzo skromny. Nie wszystko jest czytelne.
No jakoś się trzyma parę lat.
Tak jest. Janek, ale muszę ci powiedzieć, pamiętasz, że tutaj był śmietnik?
Jakoś się trzyma. No był.
Czyli zarząd spółdzielni czy wspólnota mieszkaniowa uprzątnęła to wszystko. Przecież tu zupełnie inaczej to wyglądało. My praktycznie podstawiałem pojemnik śmietnika, żeby ten krzyż mocować. A teraz jest ogrodzenie, jest miejsce oddzielone, żeby psy tu nie wchodziły na przykład. I krzyż wisi, kapliczka. Także ktoś tutaj pamięta.
No, dzięki Bogu. No, a znaczy mieszkańcy okolicy, jak nieraz się przekonywaliśmy w rozmowach, wiedzą o tej zbrodni i no, pewnie nie wszyscy. No, minęło 70 lat, 69, ale wiedzą i ta pamięć żyje i jest przekazywana i szanowana.
Tak. Mhm.
Tak, takie zawsze odnosiłem wrażenie.
Tak jest. Janek, to jest dokładnie w rogu. Tutaj pokaż ten narożnik od strony podwórka. Na dole w piwnicach był węzeł ciepłowniczy i toalety. I tam jedne drzwi były zabite gwoździami po prawie 2 latach, bo dokładnie od porwania i zamordowania prawie 2 lata minęło, kiedy weszli tam hydraulicy, potrzebowali coś sprawdzić, konserwację przeprowadzić. 8 grudnia 1958 roku weszli tam, oderwali te drzwi zabite gwoździami i co zastali? Oparte zwłoki zmumifikowane, leżące obok zeszyty, książki i oparte o muszlę klozetową właśnie te zwłoki Bogdana, to później już rodzina przyszła tego samego dnia zidentyfikować. I wyobraźcie sobie, roztrzaskana czaszka, Powbijane gwoździe w ciało, między innymi w serce, w płuca i w głowę. I dodatkowo, żeby dać wyraz, że to jest rytualny mord, wbity sztylet używany przez komandosów w serce, w okolice serca, przebił płuca. Także wyobraźcie sobie, w jaki sposób umierał ten młody człowiek za to, że jego ojciec zbudował, można powiedzieć, imperium, wielki holding gospodarczo, można powiedzieć, taki narodowy, polski i walczył z komuną. Po latach dowiedzieliśmy się między innymi od samych, którzy opublikowali w latach 70. w takim piśmie Marif relację, że są znani sprawcy, przebywają na terenie i przyznali się do tego, było ich dwóch, zostali ewakuowani z Polski.
Jeden to nazywał się Ignacy.
A Ignacy to był ten, on zmarł w 73 w Polsce już nie niepokojony, chociaż był w stan oskarżenia postawiony, że użyczył samochodu, bo on był kierowcą.
Ale on chyba wyjechał.
Nie, nie wyjechał. Udaremnił wyjazd właśnie Bolesław Piasecki, udaremnił ten wyjazd, ucieczkę kierowcy związanego, który był związany z tą siecią kryminalistami, z tym światem, bo u niego znaleziono po rewizji notatki sporządzone przez niego ze szkicem nawet budynku szkoły, z kontaktami tymi, które się pokrywały z miejscami, gdzie Bolesław Piasecki był naprowadzany oczywiście, żeby zmylić tropy w różne miejsca, gdzie miał zostawiać albo pieniądze, albo wiadomości odbierać. To w tych notatkach u Ekerlinga znaleziono. Wyobraźcie sobie, że o tym już Dziennik opublikował jeden z autorów, opisał ich i jeden z pracowników MSW, który tam przebywał też, mówi, że poznał dwóch ludzi, którzy dokonało tej zbrodni. Natomiast dziwnie przez te wszystkie lata prokuratorzy, niektórzy byli bardziej wnikliwi, prowadzili śledztwo, ale to było na wyższym szczeblu blokowane. Jak umierał w 79 roku, dokładnie 1 stycznia, Bolesław Piasecki swojemu synowi Jarosławowi przekazał, że ma dociekać sprawiedliwości, że ma wszystko robić, żeby wyjaśnić tę zbrodnię. Jarosław ostatnie, z tego co wiem, ale to z internetu i od Petera Rajny, który napisał książkę na ten temat o zabójstwie Bogdana Piaseckiego, że ostatnie jego wysiłki były pisaniem listów do generała Jaruzelskiego. Wszędzie nie było odpowiedzi, natomiast jak w MSW był związany z MSW Antoni Macierewicz, przekazał część dokumentów, które się znalazły w zasobach MSW. On jakoś tę część tych dokumentów przekazał, natomiast reszta jest schowana w IPN-ie, z tego co wiemy.
I tu jest brak woli i były takie głosy za Gomułki, że nie możemy tego kontynuować, bo dojdzie do ekscesów, bo jest taka atmosfera napięta, że wszyscy wiedzieli, kto to zrobił, ale nie można było tego udowodnić oficjalnie. Dziękuję.